Nie no dobra, jeszcze raz. Chodź, baczność! Spocznij! Kolejno! Odlicz!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Jeszcze raz.
Dobra.
Ile mamy ją przenieść?
Trzymaj za sznur, bo puści! Trzymaj za sznur. Puści.
Trzymaj za sznur.
Uuu, tego się nie spodziewałem.
A dokąd?
Dobra, może być.
Sławku, jak się czujesz?
Termo WPL mi potrzebne! Termohydracja, wsparcie psychiczne i pomoc lekarska! Dajesz, panie!
Sławek!
O.
Sławek!
Zwyczaj to stary jak świat. Ogień, ogień, ogień.
To druhna zorganizowała ten biwak, więc co było takim powodem, dla którego druhna to zrobiła?
Powodem? No nie było takiego może jakiegoś powodu takiego szczególnego. Chciałam też zobaczyć, jak to jest, bo załóżmy rok temu, jak pomyślałam o tym, że miałabym zorganizować kiedyś biwak, to normalnie aż mnie mdliło ze słabości. Byłaby porażka, tak sobie pomyślałam.
Uważa druhna, że biwak się udał?
Tak, no tak, bo i postawa harcerzy mi się podobała. I pogoda, i zajęcia jakoś tak też fajnie wyszły.
A obiady?
No, ogólnie obiady były pyszne. Dedy pyszne były, ale żałuję, że nie było pomidorowej, bo chciałem sobie przyjąć na drugą nóżkę.
Jak się współpracowało druhowi z dziewczętami?
Ogólnie to te humory ich to mnie troszkę dobijały. Wieczorami to tak troszkę się... Było mi smutno, nie? Bo cały wieczór <laughs> Magda do mnie mówi jakieś farmazony i w ogóle narzeka. Przychodzi druga Magda, też narzeka. Przychodzi Olka, mówi swoje. Tak wiesz, słucham, słucham, jednym uchem wpuszczam, drugim wypuszczam.
Jak się druhowi współpracowało z patrolem?
Było bardzo fajnie. Z każdą dziewczyną mi się współpracowało bardzo fajnie. Mam nadzieję, że one odniosły też pozytywne wrażenie i że nieraz jeszcze się spotkamy na harcerskim szlaku i było super.
Wymień 5 osób, które w ostatnich latach dostały Oscara jako najlepsi aktorzy lub aktorki. Ktoś wymieni te 5 osób? Nie bardzo. Nie przejmujcie się tym, nikt z nas dziś nie pamięta wczorajszych zwycięzców. Nagrody przykrywa kurz, zwycięzcy są zapomnieni. A teraz zrób tak. Wymień 3 nauczycieli, którym wiele do dziś zawdzięczasz. Wymień 3 przyjaciół, którzy pomogli ci w trudnych chwilach. Pomyśl o osobach, które sprawiły, że poczułeś się kimś wyjątkowym. Wymień 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. I jak? Prawda, że na te pytania moglibyście odpowiedzieć. Tak?
Osoby, które mają znaczenie w naszym życiu, to nie ci najlepsi, najbogatsi, najmądrzejsi. To ci, którzy o nas myślą, chcą naszego dobra, pomagają nam w taki czy w inny sposób. Są po prostu obok nas, tak jak i my w tym momencie. Przyjaciela.